Dzień dobry. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w sklepach Agata Meble poza meblami, jak sama nazwa wskazuje, znaleźć można potężną ofertę dodatków i akcesoriów do urządzania wnętrz. Wyliczając je, bez wątpienia zacząć należy od przeogromnej kolekcji lamp, które wkomponują się w każde wnętrze. Podobnie jak i poduszki i wszelkiego rodzaju jaśki, które chociaż niepozorne, to wydają się być jednymi z najbardziej ulubionych akcesoriów domowych. Warto zwrócić uwagę na niezwykłe pojemniki na żywność, które ułatwią organizację zapasów w lodówce. Czy wreszcie zegary ścienne, które dzisiaj są niedoceniane jako urządzenia wskazujące godzinę, za to nieocenione w aranżacji każdego pomieszczenia. Pozostawiam zatem Państwu decyzję, czy jesienią nie warto w swoim domu nieco rozświetlić wnętrz, aby w zimowe ciemne popołudnia spędzać wolny czas w ciepłym, widnym otoczeniu. Zapraszam więc do salonów meblowych Agata, gdzie nie wątpię, że każdy znajdzie coś dla siebie. Miłego dnia i do usłyszenia!
Farba termointeligentna C I Q. Cieplej w zimie, chłodniej latem.
Aby zamówić farbę C I Q, wejdź na link na ekranie lub w opisie filmu. Możesz też wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.